Stań prosto ze złączonymi stopami i rękami opuszczonymi po bokach ciała. Weź głęboki wdech i z wydechem odłóż dłonie na matę. Przejdź lewą i prawą stopą do psa z głową w dole. Z wdechem wróć na początek maty. Prawa i lewa stopa do przodu. Z wydechem skłoń się do wyprostowanych nóg. Z wdechem unieś ręce w górę. Wyciągnij się, połącz dłonie nad głową. Wydech, odłóż dłonie po bokach ciała. Głęboki wdech, ręce złączone razem nad głową, spójrz za dłońmi. Wydech, skłon. Głęboki wdech, spójrz przed siebie. I z wydechem przestaw lewą i prawą nogę do psa z głową w dole. Odpuść głowę i z wdechem przenieś lewą stopę na początek maty, odłóż prawe kolano i prawą stopę na matę. Wyciągnij się z pleców, otwórz klatkę piersiową i powoli z wydechem wróć do psa z głową w dole. Głęboki wdech i z wydechem przejdź do wysokiego planka, pozycji deski. Dłonie ustawione bezpośrednio pod barkami, głęboki wdech i z wydechem zejdź do Chaturangi Dandasany. Łokcie blisko ciała. Z wdechem unieś klatkę piersiową do psa z głową w górze. Odepchnij się dłońmi od maty i z wydechem wróć do pozycji deski. Mocne ciało, głęboki wdech i spokojny wydech, pies z głową w dole.